Witam serdecznie, kochani, spod znaku Panny w tym czytaniu kart Tarota dla Was na nadchodzący miesiąc, na styczeń. <laughs> Nadchodzi nowy rok, trzeba zobaczyć, jak w niego wejdziemy. Zobaczymy najpierw, jak będzie się to u Was układało w kwestiach materialnych i też związanych z pracą, z finansami. Więc mamy tutaj dziesiątkę pucharów, szóstkę denarów, ale i piątkę denarów, więc bez kosztów jakiś się nie obędzie. Moje drogie panny, przejdźmy teraz do spraw związanych z planami waszymi, przedsięwzięciami. Tutaj jest no, dziesiątka buław, karta kochanków, karta królowej mieczy także, a wasze zdrowie i samopoczucie, jak będzie się układało, bardzo fajnie się wydaje, bo i czwóreczka buław, i giermek pucharów, ale jest i as mieczy, więc trzeba uważać. Moje drogie panny, zanim przejdziemy do interpretacji tego czytania, nie zapomnijcie zostawić lajka, rozważcie subskrypcję kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Ale teraz już patrzymy, jak tu w przyszłości się będzie układało. No, jeżeli chodzi o te kwestie materialne, właśnie praca, finanse, ważny temat bardzo przecież. No, tak jak tu już sugerowałem, jest piątka denarów. Wezmę ją na początek. Ja zawsze wolę te takie troszkę mniej pozytywne <laughs> rzeczy na początku poruszyć, żeby potem je przebić tym, co jest w, no, takie z mocniejszym uderzeniem. Piątka denarów faktycznie wskazuje, że jakiś będzie tutaj taki moment, w którym trzeba będzie te pieniążki wydać, tak? Będzie jakiś koszt, będzie jakiś wydatek i on będzie, okej, ja nie powiem, że on będzie niespodziewany, raczej nie wydaje się, żeby on był aż tak niespodziewany, że nagle coś, wiecie, runęło i trachnęło, ale może być dość istotny, tak? Może być taki, e, że będziecie widzieli, że to nie jest, nie są małe pieniądze, które no, musicie na coś wydać. I teraz tak, mówiąc właśnie o tym, że on nie jest niespodziewany, bo tutaj by była piątka mieczy, siódemka mieczy może ewentualnie, która by to sugerowała, albo jakaś dziesiątka mieczy. Piątka denarów z reguły obrazuje wtedy taką sytuację, kiedy no, wiecie, że musicie coś kupić, wiecie, że trzeba na coś te pieniądze wydać, wiecie, że trzeba coś opłacić, jest to znacząca kwota, ale no, musicie się na to, wiecie, no, godzicie się na to, bo nie ma innego specjalnie wyjścia. Nie jest to nagła sytuacja, jest to sytuacja, którą no, po prostu widzicie, że no, nawet czasami chcecie, tak, na, te, na, na tą rzecz pieniądze wydać i wydaje się, że będzie tak to w waszym przypadku, moje drogie panny, gdyż gdyż mamy też szóstkę denarów i dziesiątkę pucharów. One jednocześnie zmniejszają ten taki negatywny wydźwięk tej piątki denarów, bo szóstka mówi, że wy te pieniądze jakieś dostaniecie. Wy będziecie mieli jakąś kwotę, uzyskanie pieniędzy, które są takie znaczące. I tutaj ta szóstka denarów wydaje się, że nie chodzi tutaj o wyłącznie jakąś wypłatę, E, tak, za naszą pracę to by było coś normalnego, to by było coś takiego, e, o czym z reguły karty nie mówią. E, moje drogie panny, tutaj chodzi o jakąś, nie wiem, dodatkową, większą kwotę, którą może pozyskacie, e, może dostaniecie jako jakiś bonus, może zostanie wypłacony jakiś dodatek taki konkretny, czy coś takiego. Coś, co was ucieszy. I moi drodzy, te dwie karty w tym wypadku, ta piątka i szósteczka się niwelują i ja wiem, w jaki sposób, tak? Moi drodzy, dostajemy jakąś kwotę, dostajemy jakieś, no, znaczące nawet pieniążki i od razu, wiecie, wydajemy je na coś takiego, na co się przymierzaliśmy od dłuższego okresu, przez dłuższy czas, może nie mieliśmy, nie mogliśmy sobie na to pozwolić wcześniej, teraz te pieniądze mamy, więc sobie, no, pozwalamy, jest to, wiecie, łatwo przyszło, łatwo poszło, ale wy chcecie to zrobić, tak? Wy będziecie, panny, chcieli to zrobić. Ja mówię to z dużą pewnością, bo mamy dziesiątkę pucharów i dziesiątka pucharów jest kartą szczęścia, jest kartą tego, że coś się faktycznie fajnie udaje i wy w tej sferze materialnej w styczniu będziecie, panny, właśnie się cieszyli. Może to świadczyć o tym, że dostajecie podwyżkę i właśnie jakiś tam może zadatek za tą rzecz. I teraz o, <laughs> te, te pieniądze wydajecie. Może, kochani, dostajecie nową pracę w ogóle, tak? Zaczynacie nową pracę, więc wiecie, że jest już troszkę bezpieczniej, stabilniej pod tym względem finansowym i też tą taką większą kwotę na coś można wydać. Więc ta piątka denarów w tym wypadku, ok, to będzie coś znaczącego, ale też nie martwiłbym się tym aż tak bardzo, gdyż widzę, że wy po prostu, moi drodzy, będziecie chcieli w to coś zainwestować, tak? E, więc no jest, <laughs> może troszkę będzie tak smutno, jak wiecie, zapłacicie za to i zobaczycie te, te konto, że były te pieniądze, teraz troszkę ich nie ma, ale no wiecie, musicie się skupić na to, co za to dostajecie. Moje drogie panny, jeżeli chodzi o plany i wasze przedsięwzięcia, styczeń, styczeń jest miesiącem, <laughs> na to wychodzi, dość takim intensywnym. Tak, w sensie takim, że moi drodzy, jeżeli podejmujecie jakieś takie działania długofalowe, właśnie planujecie może też jakąś konkretną rzecz, to tu trzeba będzie się troszkę bardziej nagimnastykować niż zakładacie, tak? Mamy dziesiątkę, dziesiątkę buław, która po prostu wskazuje na dużą ilość pracy, którą trzeba wykonać, dużą ilość takiego zachodu, energii, którą trzeba włożyć w daną rzecz, żeby się powiodła. Mamy królową mieczy, która wskazuje, że też no, będą pewne rzeczy się może dłużyły, będą takie jednak nie aż tak szybkie i łatwe do zrobienia, jakby nam się wydawało. I mamy kartę kochanków, która wskazuje na wyzwania, tak? Wyzwania, które no raz za razem, jeżeli robicie, jeżeli to jest przedsięwzięcie, które robicie regularnie, to też każdy raz, jak będziecie to robili, to będziecie widzieli, że to jest wyzwanie. I moi drodzy, można to odczytać właśnie w zależności od tego, czy to jest jednorazowy plan, czy to jest właśnie coś długofalowego. Jeżeli jest tu jednorazowy plan, macie jakiś wyjazd, macie jakieś przedsięwzięcie takie konkretne, w kilka dni się zamyka albo w jeden nawet, to musicie tu się przygotować, że to będzie niełatwe przeżycie, tak? To będzie ambitna rzecz, może się nawet taka nie wydawać, ale tam potem te okoliczności będą sprawiały, że jednak trzeba będzie się na tym skupić, że to będzie wymagało czasu, że to będzie wymagało większej ilości tej energii niż się spodziewacie, więc pamiętajcie o tym, przygotujcie się odpowiednio, jeżeli właśnie gdzieś tam jedziecie, załóżmy. Ale moi drodzy, przecież styczeń to jest także miesiąc, kiedy bardzo często, kochani, no wiecie, mamy te postanowienia nasze noworoczne, chcemy zmienić samego siebie w jakimś tam wymiarze, no i zaczynamy, załóżmy, jakieś ćwiczenie, tak? Chodzimy na jakieś zajęcia, chcemy się troszkę poruszać, troszkę tutaj więcej energii wydatkujemy, więc moi kochani, tu widzę, że też musicie mierzyć te siły swoje na zamiary, tak? Więc jeżeli macie jakiś taki plan, to pamiętajcie, że nie będzie łatwo, tak? To takie postanowienia, zmiany naszego życia z dnia na dzień nie są z reguły łatwe, więc też karty tu w tym wypadku mówią po prostu, że rzucacie się w ten wir, będzie ciężko. Ale można z tego wyciągnąć radę taką, panny, że mam, macie troszkę, wiecie, może obniżyć to tempo, nie ruszać z takim, wiecie, wielkim impetem, zacząć troszkę wolniej, ale z myślą o tym, żeby jednak faktycznie dobiec do końca mety, nie? Więc jeżeli macie jakiś taki ambitny plan, to może go tak o pięterko niżej, ale wtedy też będziecie mieli większą pewność, że uda wam się utrzymać to tempo, nie?
Moi drodzy, jeżeli chodzi o wasze zdrowie, tutaj bardzo fajnie, na pewno od razu już powiem o tym giermku pucharów. Giermek pucharów sugeruje, że w humorach będziecie bardzo dobrych, więc tutaj akurat tego wam dobrego humoru brakować nie będzie. Będziecie pogodnie patrzeć na te wasze okoliczności i, i, i to, co się dzieje. To jest bardzo ważne. Mamy też czwóreczkę buław, która po prostu wskazuje na konkretnie dobre zdrowie, taką energię do działania, tak, tą siłę, która ewidentnie będzie tutaj na przykład potrzebna, więc może też czwórka buław, szczególnie z kartą Asa Mieczy, wskazywać na to, że jeżeli macie jakiś zabieg planowany na styczeń, że macie jakąś właśnie, nie wiem, może nawet coś poważniejszego, kochani, wychodzicie z jakiegoś problemu zdrowotnego, to widzę, że pokonacie ten problem, tak, poradzicie sobie z nim i to będzie na plus, będzie pozytywny wynik tego, tak, będzie szczęście w tym wypadku. Karta czwórki buław mówi o powodzie do świętowania, co, no wiecie, rozumie się samo przez się, jeżeli coś nam się udaje, no to się cieszymy, świętujemy może nawet. Ale jeżeli nie macie takiego przeżycia, jeżeli nie spodziewacie się takiej rzeczy, to wtedy mamy to dobre zdrowie, panny jest dobry humor, ale jest też as mieczy. I as mieczy może wskazywać na to, że w styczniu będzie taki okres kilku dni, kiedy no może was coś łapać. Czyli widzicie, ten miecz jest, to jest taki, to, to jest taka wskazówka na to, że coś was atakuje, tak? Coś was próbuje osłabić, coś was tutaj próbuje wam zajść za skórę. I na szczęście as mieczy mówi o tym, że no okej, nie będzie to przyjemne i przez te kilka dni będziecie to odczuwali, ale też to się nie rozwinie w coś takiego poważnego, coś, co by miało was, wiecie, rozłożyć na łopatki całkowicie, nie? Więc uważajcie na siebie, no, <laughs> ubierajcie się stosownie do pogody i tak dalej, i tak dalej. No co ja wam, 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 wam będę mówił? Ja wam tylko mówię, co tutaj karty przedstawiają. Jak wy podchodzicie do tego tematu, potem, no, jakie macie metody na to, żeby nie zachorować, to możecie nawet w komentarzu napisać, tak? Może skorzystam, może, może o czymś sam także nie wiem, a są różne przecież metody. Moi drodzy, zobaczmy teraz, jak w tych sprawach bardziej takich uczuciowych sytuacja będzie się układała, zaczynając od kontaktu z bliskimi, z rodziną, przyjaciółmi, tymi ważnymi osobami. Mamy tu dwójkę buław, jest niestety też dziewiątka mieczy, więc będziecie kimś się martwili, o kogoś się martwili. Jest także trójka denarów, czyli coś nowego widzę, że się pojawia, okej. A także jak, moi drodzy, będzie się wam układało w miłości z tą ukochaną osobą, czy też, moi drodzy, jeżeli, kochani, jesteście singlami. Będziemy także interpretować to jak dla singli. Tu jest karta świata, dwójka pucharów, karta sądu. Sądzę, że nie jest źle, nie? Sąd, więc sądzę. <coughs> Dobrze, ale zacznijmy od tych ważnych osób. No cóż, widzę tutaj faktycznie, tu są dwie karty, które mówią o czymś nowym, o początku czegoś, tak? One wskazują na to, że ktoś na pewno będzie coś zaczynał, ale ja bym tutaj widział, że no, wy tą, tym faktem się martwicie. E, więc tak, te dwie nowe rzeczy to są dwie różne rzeczy i one są od siebie niezależne w tym czytaniu, e, ale tylko chciałem wskazać, że są dwie, żebyście no, nie myśleli, że mówię o jednej konkretnej sprawie. E, karta trójki denarów i karta dziewiątki mieczy wskazuje, że ktoś z waszych bliskich e, rozpoczyna coś, tak? Coś albo coś się rozpoczęło w życiu tej właśnie dla was ważnej osoby, ale was to niestety w jakiś sposób martwi. Nie macie najlepszych przeczuć co do tego, tak? Tak naprawdę to się do tego, no, to, to się w tym zamyka. Czyli załóżmy ktoś z, no nie wiem, załóżmy syn, tak? Syn wasz zaczyna nową pracę, ale wy tak widzicie, że ta praca to chyba nie jest ta droga dla niego, nie? Może też tutaj taka osoba zaczyna nowy związek. Wy znacie, znaczy poznaliście tą osobę, z którą ta, ten ważny człowiek dla was ostatecznie się chce związać, chce robić pewne rzeczy, no i wchodzi na tą drogę, tak, nową, bo tu chodzi właśnie o wchodzeniu na jakąś taką nową drogę. No, nie podoba wam się, tak? Macie wrażenie, że to nie będzie ta właściwa osoba. Kochani, tu jeszcze nic do niczego nie doszło, tu jeszcze się nic nie dokonało, tak? Więc nie wiem, może ktoś też ma taką sytuację, że widać, że zaczyna chorować, tak? Na coś. Może jest jakaś nie, nie najlepsza prognoza. Pamiętajcie, to nie, nic się jeszcze nie dokonało. To ta dziewiątka mieczy wskazuje na to, że wy zaczynacie się martwić, ale to wy martwicie się czymś, co ewentualnie może się pojawić. Nie, że coś się zdarzyło, coś złego się wydarzyło. Ta nowa dziewczyna, nie, załóżmy tego waszego syna, ona wygląda na nietypową, niefajną specjalnie może dla was, ale jeszcze niczego złego mu nie zrobiła ani wam, tak? Tylko macie takie przeczucia. One mogą się skrystalizować. Z reguły jak jest dziewiątka mieczy, to się nie krystalizują w taki sposób, jak mamy to w wyobrażeniach, Ale też nie muszą, nie? Więc na razie po prostu martwicie się czymś, co nie nastało, ale no, myślicie, że w przyszłości może do tego dojść. Mamy też dwójkę buław i ona trochę bardziej radośniej, bardziej radosna jest w tym wypadku, bo widzę też, że z kimś właśnie ważnym albo z grupką osób, które są, nie wiem, przyjaciółmi, znajomymi dobrymi, będziecie planowali coś fajnego, coś takiego nowego, czego jeszcze nie robiliście wcześniej, tak? Może zamiast tylko spotykać się na kawkę i ciasto w jakiejś tam kawiarence, stwierdzicie, że a, zrobimy sobie jakiś wypad do jakiejś miejscowości pod naszym miastem, w którym mieszkamy, czy obok naszej miejscowości, wyskoczymy sobie, pochodzimy tam w tym innych warunkach, w nowym miejscu. No coś takiego, czego jeszcze nie robiliście, coś takiego, co też jest takie intrygujące i do czego będziecie zapaleni. Ale dobra, to jest to, co karty mówią o tym kontakcie z bliskimi. Zobaczmy, o co chodzi w tej miłości. Ja zacznę to czytanie dla osób, które są singlami. E, moi drodzy, no karta świata, dwójka pucharów e, i ten sąd, do tego sądu jeszcze dojdę. Moi drodzy, no nie ma specjalnie też innego sposobu, jak to można odczytać. So, świat, najbardziej pozytywna z kart, jaka istnieje w tej talii całej, ona jest taka całościowa, jest kartą szczęścia, karta tego, kartą tego, że coś się udaje, że świat jest po naszej stronie. Dwójka pucharów za to wskazuje na to, że jesteście w dobry, że, że z tą jedną konkretną, ważną osobą się dogadujecie, tak, że jest tutaj jakaś ta więź, budowanie takiej więzi z kimś innym. No i mamy kartę sądu, że w końcu do tego dochodzi. No i moi drodzy, jak to odczytać, jak jesteście singlami? Jeżeli szukacie, jeżeli spotykacie się z kimś albo szukacie kogoś zupełnie nowego, całkiem możliwe, że właśnie pojawia się ten człowiek, tak, wywołany niejako przez was, więc tutaj sąd wskazuje na pewną sprawczość, że trzeba jakieś działania tutaj wykonać w tym kierunku, a nie tylko czekać i ładnie pachnieć, nie? Ale moi drodzy, no pojawia się osoba, która naprawdę w tym wypadku może was em, pozytywnie właśnie tak zmieść z nóg e, i naprawdę będzie się to ładnie, ładnie układało między wami. Fajnie, no tak nawet bym powiedział, że w tym styczniu to nie jest tylko, że to jest początek tej znajomości, to już jest takie coś, że jeszcze w styczniu może dojść do tego, że z tą osobą nawet tam się już uznacie za parę, tak? Więc tu dość szybko sprawy się potoczą, głównie dlatego, że to będzie takie intensywne. Kochani, jeżeli jesteście w związku, macie tą ukochaną osobę, e, Dogadujecie się świetnie. Naprawdę mile spędzony czas ze sobą. I tu jeszcze ta karta sądu e, sugeruje, moi drodzy, że jest nawet coś więcej, że jest jakiś jeden konkretny moment, tak? Jeden konkretny moment w tym styczniu, kiedy faktycznie e, czujecie tą miłość, kiedy mm, panny jesteście ze sobą razem, tylko sam na sam i patrzycie sobie w oczy i widzicie, że że to jest ten właściwy oso- właściwa osoba, to jest może jakiś wspólnie spędzony wieczór, może jakiś wyjazd. E, Karta sądu często wskazuje na coś takiego planowanego, coś, co, coś takiego, na co wyczekujecie, tak? Więc albo to jest <clears throat> właśnie jakaś planowana, nie wiem, aktywność wspólna, podczas której do tego dojdzie, albo, moi drodzy, bardzo wyczekujecie tego momentu takiego przełomowego między wami. To z reguły bardziej e, dzieje się w relacjach, które są stosunkowo świeże, tak? Czyli tam nie trzydziestoletnie, tak? Czyli coś takiego bardziej, bardziej świeżego. Ale moi drodzy, w tym wypadku faktycznie dojdzie do tego momentu, w którym będziecie czuli tą miłość, będziecie czuli, że warto być z tym człowiekiem razem. I, i, i tu w styczniu nie widzę niczego, co by źle przedstawiało te możliwości i tą waszą relację. Zobaczmy teraz, moi kochani, jak będzie wyglądała dobra rzecz, która idzie w waszą stronę. To jest karta cesarzowej. Jaka jest przeszkoda? Rycerz buław. Okej, taka dość prosta rada. E, właśnie, i rada kart jest rycerz mieczy. Więc, e, kochani, no dobra, to dość łatwo odczytać akurat te dwie rzeczy w tym wypadku. Moi drodzy, dobra rzecz, która idzie w waszą stronę. Takie może nie będzie to spektakularne odczytanie, może to nie będzie spektakularne wydarzenie, to nie będzie jedno konkretne wydarzenie. Moi drodzy, jesteście na dobrej drodze, zmierzacie w dobrą stronę. Karta cesarzowej mówi o tym, że naprawdę te drogi, które obraliście, te sposoby, jak, jakimi radzicie sobie z pewnymi, nie wiem, wyzwaniami w sferze materialnej, w tych swoich planach także, okej, tylko trzeba właśnie je tam może dopicować, jak wygląda tutaj to zdrowie. Ogólnie jesteście na dobrej drodze, żeby poprawić swoje, swoje życie. I tak naprawdę, moi drodzy, też to będzie widać, tak? Jeszcze w styczniu będą tego oznaki, że idziecie w dobrą stronę. Może nie takie, które automatycznie to przypieczętują tak całkowicie, że wy wiecie, że tylko i wyłącznie to i nic więcej, w to tylko inwestować. Może nie aż tak, ale nadal będziecie widać, że wszystko powolutku się układa w te odpowiednie miejsca. No są takie momenty przełomowe tutaj, tutaj, tu zdecydowanie, które mówią, że w końcu wchodzicie na ten dobry tor. Moi drodzy, ale mamy też radę kart i ja już o tym troszkę mówiłem przy tych planach i przedsięwzięciach waszych panny. Przeszkodą rycerz buław, pomocnym wpływem rycerz mieczy, czy też taką radą. Moi drodzy, nic na dziko, nie szarżować za bardzo, tak, robić oczywiście, iść do przodu, działać, ale też, moi kochani, nie przesadzać, nie być zbyt takim, wiecie, hop do przodu, bo inaczej będzie to, no właśnie wam się odbijało czkawką. Moi drodzy, macie na to wszystko energię, macie te możliwości, żeby osiągnąć te rzeczy, które chcecie, ale też trzeba to robić rozważnie, żeby potem nie być, nie wiem, zestresowanym, nie mieć do siebie jakichś wyrzutów, że coś nie wyszło, a, a, a planowałem, że miało być tak pięknie. Więc kroczek, znaczy bieg mniejszy niż ten najszybszy, nie wiem, który tam szósty, bo już chyba teraz szóste biegi są w samochodach, <laughs> ale <clears throat> tylko na piątce tej naszej klasycznej, czy tam czwóreczce jechać, dojedziecie do celu, ale też mówię właśnie bez, bez takiego zbytniego rzucania się na głęboką wodę. Panny, rozkład dla Was na styczeń, na ten początek roku. Nie zapomnijcie zostawić tego lajka, rozważcie subskrypcję kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. I mam wielką, wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym czytaniu. Dzięki, pa!